Czerwone serce na nakrętki stanęło na Placu Inwalidów Wojennych, nieopodal Centrum Informacji Turystycznej i Kulturalnej. Odkręcamy, wrzucamy, pomagamy to hasło, które przewodzi naszej akcji. Z założenia Zakrętkowe Serce ma na celu wsparcie osób potrzebujących, szczególnie najmłodszych. W ramach podobnych akcji w całej Polsce dochód ze sprzedaży nakrętek przeznaczany jest głównie na potrzeby rehabilitacji czy zakupu sprzętów leczniczych. Zbiórka nakrętek wspiera również działania z zakresu edukacji ekologicznej i recyklingu poprzez świadomą segregację odpadów. Taka inicjatywa spodobała się mieszkańcom Jasła, którzy żywo włączyli się w zapełnianie nakrętkami Jasielskiego Serca oraz we wskazanie również innych miejsc na jego umieszczenie. Obecna lokalizacja została wybrana ze względu na bliskość do Citiku i monitoring zlokalizowany na budynku Sokoła, a dzięki dogodnym godzinom pracy będzie można reagować na zapełnienie serca również w weekendy. Niepozorne śmieci, a dokładniej różnego rodzaju plastikowe i metalowe nakrętki po sokach, napojach, słoikach, środkach chemicznych i przemysłowych oraz kapsle po piwie. Niby tylko odpady, ale jednocześnie cenny surowiec, który można sprzedać i powtórnie wykorzystać. Licząc na zaangażowanie i współpracę mieszkańców, wierzymy, że serca na nakrętki ustawione w naszym mieście będą szybko się zapełniać, a my w ten sposób będziemy wspierać osoby potrzebujące. Jednym z nich jest młody Jakub, który po przebyciu ciężkiej operacji wymaga wielu kosztownych rehabilitacji. Rodzice Jakuba wierzą w dobre serce Jaślan, ponieważ każda zebrana nakrętka w pewnym sensie przybliża go do zdrowia.
Dzień dobry, szanowni państwo, jestem mamą Jakuba, który przeszedł operację usunięcia guza móżdżku. W tym momencie jest intensywnie rehabilitowany nad sprawnością i poprawą y, chodzenia lewej strony głównie. Y, Zbieramy y, różne środki, aby y, uzbierać pieniążki na intensywną rehabilitację oraz sprzęt rehabilitacyjny. Y, To oto serduszko, które Państwo tutaj widzicie, między innymi tutaj. Zbieramy nakrętki dla mojego syna, ale również dla innych dzieci, które potrzebują pieniędzy na leczenie i sprzęt rehabilitacyjny. Firma, która się zajmuje recyklingiem, odbiera później te nakrętki, które, za które pieniążki przekazuje fundacji i te pieniążki później fundacja przekazuje na dane dziecko, w które, które w tym momencie zbiera. Jest zbiórka ogłoszona na zbieranie tych nakrętek. Zachęcamy bardzo do oddawania, wrzucania tych serduszek również w innych instytucjach, w szkołach są zbierane te nakrętki, aby po prostu pomóc i rodzicom, i dzieciom, aby dojść do pełnej sprawności.
W firmach zajmujących się recyklingiem plastiku nakrętki są czyszczone, mielone na granulat, a następnie przetapiane. Z otrzymanego materiału można wykonać różnego rodzaju plastikowe opakowania, rury P C V, narzędzia plastikowe, doniczki oraz nowe nakrętki. Oddane do recyklingu dostają drugie życie, a jednocześnie pomagają. Pieniądze za zebrane nakrętki pomogą rodzicom Jakuba sfinansować jego dalsze leczenie i rehabilitację. Dzięki temu realizujemy dwa ważne cele. Pomagamy choremu dziecku, a jednocześnie segregujemy śmieci i dbamy o przyrodę. Już teraz takie zbiórki prowadzi wiele placówek oświatowych w Jaśle, a nakrętki można również wrzucać do serca, które znajduje się przed budynkiem prywatnego bajkowego przedszkola na ulicy Kochanowskiego sześć. Przypominamy, że osoby zainteresowane zebranymi nakrętkami mogą się zgłaszać do Centrum Informacji Turystycznej i Kulturalnej w Jaśle lub do Urzędu Miasta w Jaśle.
Chciałam również podziękować y, za oddawanie tych nakrętek. Państwa to nic nie kosztuje, a bardzo dużo y, to pomoże dzieciom i rodzicom.